Ślubowania stanowić będzie kworum niezbędne do przeprowadzenia obrad Rady Powiatu Grajewskiego i umożliwi przeprowadzenie ważnych wyborów oraz podejmowania prawomocnych decyzji. Wysoka Rado, obecnie przystąpimy do ceremonii złożenia ślubowania przez nowo wybranych radnych. Proponuję, aby ślubowanie odbyło się w następujący sposób. Odczytam rotę ślubowania. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję, można usiąść. Nazwiska wyczytane radny proszę o powstanie i wypowiedzenia słowa ślubuję oraz podpisanie tekstu ślubowania i zostawienie go na stole prezydialnym.
Szanowni Państwo, jest tak. Pani Ewelina Aiden.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Tomasz Cebeliński.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Jolanta Barbara Ciechanowicz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Leszek Czyżewski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Stanisław Adam Doliwa.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Grzegorz Gardocki.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Sławomir Jan Ginel.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Maria Gwiazdowska.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Józef Jurski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Bolesław Ruszczyk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Adam Stachelek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Magdalena Szumska.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
To wszystko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Na przewodniczącego Rady Powiatu Grajewskiego zgłoszono kandydatury radnych Stanisława Adama Doliwy oraz Grzegorza Gardockiego. Minimalna liczba głosów do, głos do wykonania ważnego wyboru przewodniczącego Rady wynosi dziewięć. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania siedemnaście. Liczba kart wyjętych z urny siedemnaście. Liczba kart nieważnych zero. Liczba głosów nieważnych zero. Liczba głosów ważnych siedemnaście. Liczba głosów ważnych oddanych za wybory poszczególnych kandydatów. Stanisław Adam Doliwa oddano głosów siedem. Grzegorz Gardocki oddano głosów dziesięć. Wobec powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Grzegorz Gardocki uzyskał wymaganą liczbę głosów określonych w punkcie trzecim i został wybrany na przewodniczącego Rady Powiatu Grajewskiego.
Grzegorza Gardockiego na przewodniczącego Rady Powiatu. Gratuluję radnemu wybranemu na przewodniczącego i życzę owocnej pracy. Wysoka Rado, w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku dziękuję i proszę przewodniczącego o dalsze prowadzenie obrad.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że sprostam oczekiwaniom tych osób, które na mnie zagłosowały, a te, które, no wiadomo, jest konkurencja, też przekonam w dalszej części pracy Rady, że <clears throat> postaram się godnie sprawować tę funkcję i nikogo nie zawieść. Kolejnym punktem porządku obrad jest wybór wiceprzewodniczących Rady Powiatu Grajewskiego. Informuję, że Rada dokonuje wyboru wiceprzewodniczących Rady zgodnie z artykułem czternastym.
Na ogólną ilość siedemnastu członków ustawowego składu Rady na pierwszej sesji obecnych jest siedemnastu radnych. W głosowaniu wzięło udział siedemnaście osób, czyli oddało, oddało kart do głosowania siedemnastu radnych. Głosów ważnych na radną Jolantę Bar- Barbarę Ciechanowicz oddano jedenaście, głosów ważnych na radnego Artura Kuczyńskiego oddano czternaście, głosów nieważnych na radną Jolantę Barbarę Ciechanowicz oddano jeden. Zgłoszeni kandydaci do sprawowania funkcji wiceprzewodniczących Rady Powiatu otrzymali następującą ilość głosów. Jolanta Barbara Ciechanowicz głosów jedenaście, Artur Kuczyński czternaście. Komisja stwierdza, że pani Jolanta Barbara Ciechanowicz i pan Artur Kuczyński, Kuczyński zostali wybrani na wiceprzewodniczących Rady Powiatu Grajewskiego. Ponadto komisja nie stwierdza, żeby podczas głosowania zaszły okoliczności, które mogłyby mieć wpływ na ważność głosowania. Na tym protokół zakończony podpisany. Maliszewskiego, Waldemara Remfelda. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania siedemnaście. Liczba kart wyjętych z urny siedemnaście. Liczba kart ważnych siedemnaście. Liczba kart nieważnych zero. Liczba głosów ważnych siedemnaście. Liczba głosów wa- ważnie oddanych za wyborem kandydata. Wojciech Dariusz Malesze, Maliszewski osiem. Waldemar Remfeld dziewięć. Bezwzględna większość głosów ustawowego składu ra Rady, minima, minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru starosty grajewskiego wynosi dziewięć. Wobec powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Waldemar Remfeld uzyskał wystarczającą liczbę głosów dziewięć i został wybrany na starostę grajewskiego. Na tym protokół zakończony.